Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasin, witam Państwa. Rozmowa z Gorzowa. Gościem jest Patryk Broszko. Trzecia Droga, Polska 2050, kandydat do sejmiku, ale niestety nie udało się zdobyć mandatu. Pana komentarz, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. To prawda, pomimo tego, że wynik jest efektowny, nie jest efektywny, ponieważ wynik jest wysoki. Wynik jest dużo wyższy aniżeli innych kandydatów, którzy się dostali, ale system D'Hondta jest nieubłagany i w przypadku Trzeciej Drogi jest to tylko jeden mandat. Jest to mandat Marka Halasza,
Z północy, w sensie z północy.
czego mu bardzo gratuluję i trzymam kciuki, że będzie tutaj bacznie obserwował sprawy i rozwiązywał, starał się rozwiązywać sprawy gorzowskie i północy województwa, bo tych jest cała masa.
No właśnie, a tak po ludzku, zdenerwował się pan?
Pan nie zdenerwowałem się, natomiast przede wszystkim to pozwoli pan, że podziękuję, bo to jest prawie ponad 5000 głosów, co tylko potwierdza ten mój wynik sprzed połowy roku z parlamentarnych wyborów, że ten kierunek, który obieraliśmy w kampanii, był dobry.
Jasne.
Natomiast tutaj było kilka składowych, które zaważyły na tym, że niestety, ale nie ma z tego mandatu do sejmiku.
No właśnie, dlaczego?
Mhm.
Jeżeli pan mówi kilka, to co to było pana zdaniem?
Przede wszystkim dało się wyczuć na ulicach takie zażenowanie, zniesmaczenie ze strony społeczeństwa sytuacją z projektami aborcyjnymi i to znalazło odzwierciedlenie również w naszych sondażach, ponieważ jeszcze miesiąc temu, półtora miesiąca temu mieliśmy 17-18%, teraz skończyło się na 13,5%. I z kolei bardzo duże zainteresowanie mieszkańców, społeczeństwa, wyborców Platformą Obywatelską, Koalicją Obywatelską, która uzyskała rekordowe wyniki. I to jakby też jest odzwierciedlenie tego, to o czym mówię, jest odzwierciedleniem tego, co jest chociażby w Gorzowskiej Radzie Miasta.
Mhm. No, rzeczywiście w pewnym momencie, ale to w tej polityce ogólnopolskiej ten zgrzyt między lewicą a trzecią drogą był. Nawet politycy lewicy mówili, że trzeba dać trzeciej drodze żółtą kartkę. Rozumiem, że w pana opinii ta kłótnia była niepotrzebna, a wręcz destrukcyjna.
Wydaje mi się, że kluczowa, tylko problem polega na tym, że jakby podejście lewicy było bardzo krótkowzroczne, bo lewica uzyskała bardzo mizerny wynik, straciła tak naprawdę na tym.
Mhm. No nie ma w sejmiku lewicy.
Straciliśmy my jako Trzecia Droga, a tak naprawdę szef partii Koalicji Obywatelskiej, czyli premier Donald Tusk, po prostu może wziąć popcorn i przyglądać się temu wszystkiemu z boku, a nawet nie musiał podejmować żadnych czynności, żeby patrzeć, jak koalicjant próbuje ugrać na drugim koalicjancie w słupki wyborcze, ale niestety to się nie udało.
Koalicjanci się kłócą, Platformie rośnie.
Ubolewam nad tym.
No, a jak pan odczytuje te wyniki do sejmiku, bo 14 mandatów Koalicja Obywatelska, 10 dla Prawa i Sprawiedliwości, 6 dla Trzeciej Drogi. Koalicja Obywatelska, Platforma może rozdawać teraz karty w sejmiku. Trzecia Droga no, będzie w koalicji. Nie będzie Lewicy. Po raz pierwszy w lubuskim sejmiku Lewica nie ma swojego przedstawiciela w tym gremium. Jak pan ocenia te wyniki?
Nie ukrywam, że jestem zaskoczony tak wysokim wynikiem poparcia dla Koalicji Obywatelskiej. Tym bardziej, że premię uzyskały osoby, które przez 9 czy 5 ostatnich lat były w tym sejmiku i za sprawą których chociażby kolej na północy województwa zwijała się, a nie rozwijała i za pośrednictwem których tak naprawdę ten podział środków między południem a północą jest tak bardzo nierównomierny. Natomiast te osoby uzyskały ponownie mandat, te osoby będą reprezentowały Gorzów. Ja gratuluję im tego wyniku i liczę, że w końcu będą interesować się, tak jak się od nich od tego oczekuje, sprawami Gorzowa i północy województwa i nie będzie tylko polegało na tym, że będzie brane to, co południe da, tylko będzie walka o dużo wyższą pulę, bo to jest, dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że mamy środki z KPO, mamy nową perspektywę unijną. Jeżeli teraz tego nie zrobimy, to już nigdy Gorzów nie będzie w stanie zdystansować Zielonej Góry czy rozwijać się na takim poziomie, jakbyśmy oczekiwali.
Swoją drogą exit poll Ipsos był wyższy dla Trzeciej Drogi w województwie lubuskim. Gdyby te 20% było realnie, no bo jest 18,67, to ten chyba mandat drugi na północy by był dla Trzeciej Drogi.
Tak naprawdę chyba rozbiło się o 200 głosów na całą listę, czyli de facto gdyby każdy z kandydatów zrobił po 20 głosów więcej, to Trzecia Droga miałaby drugi mandat. Ale tak się nie stało, dlatego trzeba dzisiaj bazować na tym, co jest. Mamy 4 radnych z Gorzowa, z Platformy Obywatelskiej, z Koalicji Obywatelskiej. No i trzeba teraz jakby im kibicować, żeby zaczęli o ten Gorzów walczyć.
No właśnie, bo Platforma ma większość w sejmiku, większość w Gorzowskiej Radzie Miasta. Druga tura z Piotrem Wilczewskim, kandydatem Koalicji Obywatelskiej w Gorzowie. Różnie może być. W Sejmie rządzi, jeśli pan wspomniał o kolei, no to teraz nie ma lepszych warunków niż spełnienie postulatów dotyczących chociażby elektryfikacji, czy ogólnie rozwoju kolei na północy.
Gdybym miał to oceniać dotychczasowymi działaniami tego ugrupowania, to nadzieje byłyby zerowe. Ale liczę, że jeżeli jest nowe rozdanie, to może jednak rzeczywiście uda się na północy jakby zabrać tą nutkę wstydu z północnej części województwa, gdzie nie mamy elektryfikacji. A nawet jeżeli nie będzie tej elektryfikacji, że nie możemy się doczekać taboru, który będzie w komfortowych i punktualnych warunkach nas przewoził, nie na linii Gorzów, Warszawa, Kraków, Berlin, tylko Gorzów, Kostrzyn, Gorzów, Krzyż.
Jest pan prawnikiem, ma pan co robić w życiu.
I do tej pory Gorzowska Rada Miasta. Teraz miał być sejmik, nie udało się. Ma pan pomysł na siebie? Ten taki polityczny, no bo zawodowy, jeśli chodzi o życie prywatne, to pan ma i realizuje te pomysły, ale ten polityczny.
Ustalmy jedną rzecz. Ja z pełną świadomością podjąłem rękawicę, jeżeli chodzi o sejmik, z świadomością tego, że może się nie udać, a w konsekwencji jakby mogę wypaść z tego obiegu samorządowego. Dla mnie, tak jak zawsze powtarzałem, była to pasja, którą realizowałem.
Była, czy nadal jest i będzie?
Była, ponieważ dzisiaj już nie będę miał realnych narzędzi do tego, żeby działać na rzecz mieszkańców czy Gorzowa, czy tutaj północnej części województwa lubuskiego.
Mhm.
Natomiast słusznie pan zauważył, że cały czas byłem, jestem i będę adwokatem. Mam też świetną rodzinę, także mam komu i czemu poświęcać czas, a po prostu pasja, którą dotychczas wykonywałem, albo się zakończy, albo po prostu będzie odroczona w czasie.
No tak pomyślałem, bo pan zaczynał, zdaje się, o ile dobrze pamiętam, od stowarzyszenia na Zawarciu. Później były kolejne działania, Rada Miasta. Może trzeba wrócić do początków, bo tam wtedy się udawało, jeśli chodzi o funkcjonowanie chociażby na rzecz tej części Gorzowa. Byłem ciekaw, co pan powie.
Z okręgu numer 1, czyli z Zawarcia i Zakanala, mojego Zawarcia i Zakanala, dostały się dwie osoby, z którymi na pewno będę w stałym kontakcie, bo są to osoby z tego osiedla, czyli Albert Madej, Piotr Paluch. Reszta osób nie ma nic wspólnego z Zawarciem i z Zakanalem, więc nie będę ich posądzał o jakąś nadgorliwość na rzecz tego osiedla, ale te dwie osoby są osobami, z którymi zamierzam w najbliższych 5 latach współpracować, jeżeli chodzi o problematykę tego osiedla, która cały czas mi przyświeca.
Mhm.
Jest dużo problemów do rozwiązania. Jeżeli będą tylko chcieli, to będę im na pewno podsuwał pomysły, jak można to zrobić.
A jak pan ocenia wybory do Gorzowskiej Rady Miasta? Koalicja Obywatelska ma większość. Jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, tutaj 5 radnych, więc jakby powtórzenie wyniku, bo też 5 radnych było w 2018. Jacek Wójcicki i jego klub jest dużo mniejszy, bo tylko 6 radnych. No i trzecia droga, Marta Bejnar-Bejnarowicz.
Bardzo się cieszę i gratuluję Marcie, że się dostała, bo jej dotychczasowy dorobek pokazuje, że pewnie będzie i tak wykonywała pracę za wielu, wielu radnych. Natomiast jeżeli chodzi o wynik Koalicji Obywatelskiej, no jest on historyczny, jest on bardzo duży. Gratuluję tego wyniku, natomiast też wiem, że monowładza nie służy, dlatego mam nadzieję, że prezydentem zostanie prezydent Wójcicki, ponieważ ma ku temu kompetencje, ma ku temu predyspozycję i przede wszystkim jest samodzielny, a nie sterowany przez kogoś z tyłu. Dlatego dobrze by było, żeby tym prezydentem został.
Jacek Wójcicki.
Dokładnie.
A myśli pan, że... Bo Jacek Wójcicki wczoraj w tym studiu mówił, że prawie 50% że to jest kilkanaście tysięcy głosów, że będzie chciał powalczyć o więcej i spokojnie podchodzi do rywalizacji. Pytanie, jaka ta rywalizacja będzie? Czy spodziewa się pan wyniku na styku, czy pewnego zwycięstwa Jacka Wójcickiego?
Tak naprawdę wszystko zaczyna się teraz od początku i pomimo tego, że to jest bardzo dobry wynik, bo to chyba 300, 200 głosów tak zabrakło panu prezydentowi Wójcickiemu, to wszystko zaczyna się od nowa i wszystko jest teraz możliwe.
Mhm.
Sam zastanawiam się, jak zachowa się Koalicja Obywatelska, bo z jednej strony pewnie powinni rzucić na szalę wszystko, co się da, łącznie z tym, że zapewne będzie wizytował tutaj premier Tusk. A z drugiej strony sam po sobie wiem, że młode, ambitne osoby, które miałyby zaraz być na fotelu prezydenta, to niekoniecznie są osoby pożądane w tym ugrupowaniu. Dlatego sam jestem ciekaw tej rozgrywki. Osobiście lubię Piotra, ale życzę, żeby Gorzowowi, żeby prezydentem został prezydent Wójcicki.
Ale jak zostanie prezydent Wójcicki prezydentem, to będzie miał radę, w której decydowała będzie Platforma.
No to będzie ogromne wyzwanie dla prezydenta, natomiast już wielokrotnie pokazywał, że jest w stanie dogadać się, tak kolokwialnie mówiąc, z każdym w imię interesu gorzowskiego.
Tak, tylko wtedy miał kilka, powiedzmy, akordeonów, na których mógł grać.
Zresztą
Teraz będzie miał tylko jeden.
i to będzie na pewno dla niego trudna sytuacja, natomiast dostało się też mnóstwo osób w ramach Koalicji Obywatelskiej, którym naprawdę leży na sercu Gorzów, którzy chcą rozwoju Gorzowa. I ja wierzę, że te osoby będą w sposób taki racjonalny podchodzić do tego, co prezydent Wójcicki będzie, jeżeli zostanie prezydentem, proponował.
Kto popełnił błąd w tej kampanii? Pana zdaniem największy? Bo teraz można wyciągać wnioski. Nie pytam o pana, mówię o Gorzów, bo prezydent Wójcicki, który liczył na to, że będzie miał liczny klub, sam liczył też, że w pierwszej turze wygra, tak mi się wydaje. No a jednak wybory pokazały zupełnie inne.
Bo nic nie zwiastowało tego tak dużego poparcia dla partii politycznych, bo to nie tylko Koalicja Obywatelska, ale i Prawo i Sprawiedliwość miało całkiem niezły wynik, jak na to, że są w pewnym sensie w odwrocie. Być może ta kampania wyborcza była zbyt subtelna, zbyt taka delikatna, może trzeba było troszkę podkręcić emocje i tempo tego wszystkiego. Natomiast w przypadku prezydenta Wójcickiego ma jeszcze 2 tygodnie na wyciągnięcie, na przemyślenie sprawy. W przypadku radnych te wnioski będą dopiero mogły być wyciągnięte za 5 lat.
Za 5 lat. A co będzie z projektem Trzecia Droga Polska 2050 jako takim, bo słyszymy, że już będą nowe rozdania prawdopodobnie, jeśli chodzi o wybory do Europarlamentu, ale pytam o pana przyszłość, bo Też wspomniał pan o Marcie Bejnar-Bejnarowicz, kiedy po wyborach parlamentarnych Marta Bejnar wstawiła się za panem i powiedziała, no w sumie rzecz oczywistą. Została usunięta z Polski 2050 w województwie lubuskim. Pytanie, jaka jest przyszłość tego projektu w pana opinii?
Marta Bejnarowicz podważyła swoją opinią koncepcję zarządu województwa lubuskiego, jeżeli chodzi o Polskę 2050 do parlamentu.
Bo ja przypomnę może naszym słuchaczom. Chodziło o to, że no, wyraziła złą opinię o pana miejscu na liście, czyli miejscu siódmym według niej powinno być wyższe i że został pan skrzywdzony tym.
Dokładnie, natomiast ja tego samego nie mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o wybory do parlamentu, do Sejmiku Województwa, bo wspólnie z zarządem województwa lubuskiego Partii Polska 2050 konsultowałem to i moim zdaniem taktyka była dobra. Taktyka była na 4 mandaty. Wziął mandat pan Siemiński, pan Fetko. Miałem go wziąć również ja jako ten drugi albo przeskakując jedynkę. To się niestety nie udało i nie wzięliśmy też mandatów w Żarskim, więc jakby 50% zostało wykonane, ale nie widzę tutaj jakiegoś zawinienia, tylko nie mogliśmy przewidzieć, że Koalicja Obywatelska będzie tak silna w tych wyborach.
Mhm. I niskiej frekwencji.
Ubolewam strasznie, natomiast był to pierwszy dzień taki w roku, gdzie rzeczywiście napawał do tego, żeby jednak wyjechać za miasto, aniżeli pójść do urn wyborczych. Szkoda. Natomiast jest jeszcze druga tura, więc myślę, że ta frekwencja powinna być wyższa.
Patryk Broszko, Trzecia Droga, Polska 2050. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu i dziękuję państwu za te 9 lat współpracy, za te wszystkie głosy, które państwo oddaliście. Nie mówię do widzenia, powiem do zobaczenia.
Nie, nie. Komentatorem pan życia publicznego, politycznego jest, także będziemy się spotykać. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.